Posti, na karcie na moim telefonie aktualnie znajduje się pięć tysięcy złotych, które są twoje. Tylko masz godzinę, żeby je wydać, czas start.
Co kurde? No to dawaj to!
No, ale poczekaj, stój! Musisz się zatrzymać! Stój, bo będzie nie fair!
Nie, muszę go wyprzedzić tak, żeby mi nie podał zasad, bo na pewno są takie, że zaraz nie będę mógł tego kupić.
Stój! Po pierwsze, nie możesz odmówić ani jednej foty w trakcie tego challenge'u. Po drugie, musisz kupić pięć różnych rzeczy z pięciu różnych sklepów. Jeżeli tego nie zrobisz, wszystkie rzeczy tracisz. Specjalnie jesteśmy w galerii, o której totalnie nic nie wiesz, żebyś nie wiedział, gdzie są jakie sklepy.
Okej, widziałem R T V A G D na dole.
Słuchaj, praktycznie pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje kanału. To dla ciebie jedno kliknięcie, a mi pomożesz osiągnąć cel dwóch miliona subów. Więc proszę, zasubskrybuj. A dodatkowo zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ zbliżamy się do miliona obserwujących. Dziękuję. Nagrywamy teraz, sorki. A ty musisz.
Chłopaki, dawajcie, rozpocznę!
Biegnij, biegnij, twój, twój.
Dawaj, Bartek!
Jeszcze jedna zasada, Posti. Totalnie nie ma biegania. Za każdy bieg, który zrobisz, tracisz minutę. Byś się nie zamieszał.
Patrz, stary, jaka wystawa!
Ej, przysięgam, że jak ja tutaj przyszłam, to dosłownie zrobiłam zdjęcie tej wystawy Patrykowi i mu wysłałam że- i mówię, dobra, Posti tutaj na pewno przyjdzie.
Wydam dwa i pół koła na hulajnogę elektryczną, albo trzy.
Chłopaki, fotę? Normalnie?
<laughs> Chłopco już wydał połowę budżetu teraz.
Czy byłby mi pan w stanie doradzić coś odnośnie hulajnogi elektrycznej? Realnie budżet tak powiedzmy trzy tysiące, trzy tysiące z groszem.
Te.
Ona jest składana normalnie, nie?
Tak, on jest składany tutaj.
Ja tam zawsze mogę przeczytać instrukcję później.
<laughs>
To chyba trochę ograniczony czas, wie pan?
Bierzemy panu się składa.
Ja bym generalnie ona ma w nazwie Ultra, to ja bym ją wziął.
Dobrze, jak naj, najwolniej.
Można, bo jak się kupuje hulajnogi elektryczne? Że muszę podejść do jakiegoś kartonu, czy na przykład gdzieś stanąć?
No, to znaczy nie, no mamy zapakowane pewnie nowe.
O, no to ja bym sprawdzał właśnie...
No, pojawia się kolejny problem, bo samochód jest bardzo daleko stąd, jak chcesz ją tam wpakować.
Tak, mam ją od ręki na magazynie.
Cudownie, to ja bym poprosił.
Za dwoma iPhone'ami.
Stary kalkulator.
Zmarnuję mu trochę czasu.
Mam iPhone'a, na którym jest bardzo dużo pieniędzy.
Musisz ze mną wygrać dziesięć razy w papier, kamień, nożyce, żebym ci dał to, żebyś zapłacił.
Trzy, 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 trzy.
On na razie cztery razy wygrał.
No dalej!
No ale Pawcio mi przeszkadza.
No dalej! Trzy, cztery, pięć.
Gratulacje, możesz iść zapłacić.
Stary, przesuń się.
dziesięć minut już minęło, a jeszcze trzeba odłożyć hulajnogę i tak dalej.
Mogę odpakować, na niej jeździć.
Tak, po galerii.
Oh shit.
Jedyny problem jest taki, że nikt z nas nie może ci pomóc tego nosić.
Do widzenia.
Jak ma na imię siostra?
Hania.
Hania, cześć, masz super imię jak ta sławna youtuberka z Dżęgie, Gędzie. Bardzo serdecznie.
Podoba mi się ten film.
Chłopaki.
To było twoje wielkie...
Stary, ile to waży?
Chodzisz?
Szedłbym, ale chłopaki, bo ja mam pakunek.
To zostaw se tu.
Oj, no właśnie.
No nie, bo ktoś to ukradnie.
Będziemy go gonić najwyżej.
Ja to na chwilę tylko tu postawię.
Ej, a nie chcesz na przykład umyć butów?
Dominik, bo akurat mam godzinę na wydanie bardzo dużej ilości pieniędzy, więc jakby nie mogę specjalnie gadać.
On wychodzi.
Ale co on robi w ogóle?
No pa.
Alan!
Ja nie wiem, gdzie ja robię, nie wiem, co ja robię.
Czemu nie poszedłeś do sklepu?
Co, bo...
No bo mi nie podobały się żadne tam, nie ma tych, co chciałem.
No to idź odłożyć do samochodu.
No to gdzie jest samochód?
Na ostatnim piętrze na dole. A może Ray-Bandy sobie kupisz, chłopie.
Ray-Bandy.
Ray-Bandy.
Ray, Ray-Bany.
Rajbany.
Ol, chłopie, ślad robisz. Zaraz ci wypadnie ta hulajnoga.
A już nie mogę tą ręką.
O, a teraz schody. Lipa jak spadnie, chłopie.
Pudełko czy płoski?
No to i to.
O, już się spociłem. Gdzie?
Tam. Ej, ej, możecie tylko z Postim, bo...
Zdjęcia?
Cześć.
Ja nie mogę robić zdjęć, ale jakbyś chciał z Postim, to na luzie.
Trzymaj.
Tutaj jeszcze koleżanka chce.
Posti, tutaj masz kolejkę.
Dawaj normalnie foteczkę.
Super.
Luzik.
Możesz pozdrowić.
Widzowie, pozdrawiam moją mamusię kochaną. Pozdrawiam Zosię Górne.
Ale trafiliśmy, chłopie, na młyn.
Posti, to tak wolno!
Ej, Posti, bo ci czas ucieka.
Ej, chłopaki, chcecie pomóc mi to dotargać do auta?
Mogę ci pomóc, stary, bez problemu.
Stary, bo zlecę. Gdzie teraz?
Blisko tego kwadratu. Auto jest po drugiej stronie.
To nie jest przypadkiem to przed niebieski?
Nie, blisko kwadratu głównego od wyjścia.
Co to w ogóle znaczy?
No, w obrębie kwadratu.
Jak najbliżej tego się trzymaj. Już więcej ci nie mogę pomóc. Kurde.
O, tam jest.
Tam jest
O, tam jest Audi, dobra.
Posty, jeszcze kolejny deal. Otworzę ci bagażnik, jak walniesz pięć pompeczek. Raz, dwa. Dobra, bagażnik otwarty.
Uważaj na drugi samochód.
Ala.
O, no. O, biegnij!
Ej, minuta czasu mniej za bieg.
Ej, fuck.
Muszę odjąć.
Czemu oni mnie tak trolują?
Ej, Posty, co ty taki zmęczony? Chłopie, patrz, po lewej masz candy shop.
Pamiętaj, że tak naprawdę jak nie zdążysz wszystkich zrobić zakupów, to możesz nawet nie mieć tej hulajnogi.
Ty, to masz trochę drogo.
To nie jego pieniądze.
Dawaj coś do picia.
Ej, a pomyślałeś, co jeszcze byś mógł chcieć?
Nie.
Ty, a może ja bym sobie wziął jakieś picie, co? Skoro on i tak płaci, no to co to za różnica? O, dziewięć złotych. Kurde, jaki debil, nie umiem otworzyć drzwi.
Ej, przecież to nie jest to nie jego.
Nie.
Nie, ja płacę mu. Bo mam akurat dzisiaj jestem przy kasie.
dwadzieścia złotych można dostać żetonik i za każdym maszynie wylosować jakiś
Graj, graj. No fantech, o! No dobra, lipa.
Dobra, Alan, szukaj sklepu. Ej!
O, mój drogi, kolejna minuta w dupę.
Jestem głupi.
Posty, oczywiście, że możecie.
Tak, dawajcie, walimy grupowe.
Live reaction Berry Fanta, sprawdźmy jak smakuje. U, bardzo słodka. Też live reaction Fanta.
Nie miałeś...
Dobra.
A nie chcesz przelecieć sobie po prostu szybko każdego piętra? Masz na to czas, Imo.
Nie mam na to czasu, stary.
Ale chłopie, wtedy będziesz wiedział.
Kroksy muszę kupić. Chyba jakieś takie najbardziej odklejone.
Ja bym kupił kroksy Zygzaka, bo ty jesteś w moją sali.
Alan, a...
Nie za, nie za duże?
Super są.
Mięciutkie.
Tak, to chyba git.
W ogóle się nie spodziewałem, że chłop kupi kroksy. Jakieś piny, chłopie, żeby wiesz, żeby był cool.
Biorę piny. O, taki Yoda pin, Kylo Ren pin, Batman pin.
Musisz wziąć ci jednego pina z Pokemonów.
A jest taki, którego ja będę lubił?
Squirtle na przykład jest.
To ja, ja biorę to. Wtedy.
A to weź jeszcze jedno.
Pieska biorę.
Aktualnie ci zostało dwadzieścia pięć minut, a jesteś dopiero w trzecim sklepie.
Dziękujemy bardzo.
Daj, Fausti, biegnij, biegnij, biegnij.
Przestań. Smyk, mogę Lego kupić.
To. Tysiąc na, na Lego?
Jak już chcesz iść w tą stronę, no to jest tu Lego Store. Tyle ci mogę powiedzieć.
Tak?
Ej, a takie, żebyśmy byli matching?
Nie.
Alan, w tym byś ładnie wyglądał.
Przestań, Kinga Banas.
Chłopie, to pasują do ciebie.
Nie, albo to.
Ty masz przecież.
Nie, to nie mam takich.
To są takie, tylko szare.
Stary, dobra, muszę zapytać.
I jeżeli tu zrobisz zakupy, to masz jeszcze jeden.
Idziemy do Lego Store'a, na ostatnie, na ostatnie trzy stówy idziemy do Lego Store'a. Nie wiem, które buty wybrałem, bo jedne są na przecenie za siedem stów, a jedne za dziewięć.
O, ale by... O, ale byś miał Lego, chłopie, za tysiąc trzysta. Nie chcesz iść najpierw tam?
To taki ogromny.
Muszę myśleć odpowiedzialnie.
Masz jedną trzecią czasu. Powiedz, że żeby zostawiła, że tu zaraz wrócisz i powiesz, czy bierzesz, czy nie.
Dobra.
Fausti, mógłbyś mi podpisać zdjęcia?
No, dawaj, masz marker?
Mam.
Chłopie, autografy.
Idę tam usiąść, szybki test.
Ej, a gdzie ty hulajnogę zostawiłeś?
W aucie.
Ciasne, ciasne.
Fest.
To nie na twojego platfusa.
O, te są git.
Jaki drillowiec, chłopie, widzisz to?
Mogłaby mi pani ten odłożyć na dziesięć minut dosłownie?
Nie ma czasu, biegnij.
O!
To zostało ci osiemnaście.
Wiecie, gdzie tu jest Lego Store?
Gdzieś tam bardziej.
Biegnij, biegnij, mało czasu.
Biegnij, Fausti!
Kochani, jeżeli wy chcecie takie grubsze filmy, to subskrybujcie kanał, lecimy po dwa miliony i wpadajcie na mojego Instagrama, żeby wreszcie dobyć milion na tym daily. Lecimy. Pamiętajcie, filmy pojawiają się dwa razy dziennie.
Potrzebuję Aragoga.
O chłopie, ale torco.
Ale ja nic nie zrobię, to będzie tylko się stać i kurzyć. Bardziej coś z Harry'ego Pottera. Dawajcie, normalnie.
Okej, dziękuję.
Trzymajcie.
Nie no, nie kupisz jakiegoś porządnego zestawu?
Ale ja chcę te buty.
O chłopie, ale dorąbane.
Nie, właśnie powinienem uderzyć na przykład w takie dwa.
Ale takie są stypiarskie.
Stypa, Posti!
No ale...
Wow, Hogwarts Express.
Nie, bo mącicie, mącicie.
Ale ku...
Nie, ale stypa!
Nie, poczekaj, kupisz, kupisz inne buty tańsze, a chłopie, jakbyś wrócił do Julki z takim czymś.
Ale ja już mam Hogwart Lego, kupiłeś mi już.
No to patrz, sześć stów, sześć stów. A na przykład Argagona też wciśniemy mu, nie? Że jedną rzecz kupić.
Dawaj, no.
Te dwie rzeczy, proszę pana. No cześć pająka, no nie zapomniałeś przecież, nie? trzynaście minut.
Stary.
Czekaj, no bo płacę, nie możesz wyjść bez opłacenia.
Co tam?
Ja nie mogę, ale jak to...
Już chcecie? To dawajcie.
Posti może robić i jest w środku, jak chcecie mu zająć czas, to fajnie. <laughs> Chłopie mita tam zrobił.
Promujecie mi kanał na YouTube.
A jak się... Łap Postiego z tym kanałem, mordo!
Stary, nie uciekamy, bo Mortalcio podbija.
Jedź, bo on ucieka ci.
Możecie mi jeszcze kanał wypromować na YouTubie?
Nie, akurat kanałów nie pro...
Dawaj Posti Normalnie!
Widzowie, Gaz B S to jest najlepszy kanał na polskim YouTubie. Polecam serdecznie.
Dziękuję.
Ej, posty dziewięć minut masz! Ale młyn.
Normalnie Bookstagram, podłoga Laury, najlepszy Instagram na Instagramie. Nike Store.
Ej, a na Nike jest pięćdziesiąt teraz.
Jakieś buty znajdziesz, tylko żebyś nie przestrzelił budżetu.
Ej, kup sobie koszulkę Polski i se Polski napisz z tyłu.
Mogę?
Może, dawaj.
Gdzie to się robi?
Nie wiem, ale są koszulki normalnie.
Ale to by był najwierniejszy kibic. Chłop, co nawet nie wie, jak spalony działa, nie?
Jak nie wiem, to jest wtedy, kiedy akcja atakujących przenosi się za linię obrony na danym polu karnym.
Zaskoczył mnie.
Pan może po prostu kupić koszulę i potem napisać.
Okej, dobra, dobra. To on.
Mamy challenge dla ciebie.
Jaki?
Zjedz to bez popijania.
O! Otwieraj. No wszystkiego nie mogę, bo nie mam czasu, żeby tu stać, ale... Ile to kosztuje?
czterysta dziewięćdziesiąt złotych.
Czemu chcesz taką koszulkę?
Czyli jeszcze, bo mnie strollowali, potrzebuję jeszcze sto złotych wydać na coś.
Nie wiem, co on robi, bo on zwariował.
Alan, czemu ty nie chcesz butów sobie za to kupić?
Bo za dni mam czasu. No. Idealnie.
Ej, za tą cenę masz buty już jakieś fajne tutaj.
Co? Dobra, to patrz.
No, pięćset pięćdziesiąt.
Wszystko całe czarne, mam przed chwilą przyszły, pięćset pięćdziesiąt złotych. No to lecimy, spróbujmy.
O!
No i widzisz?
A mógł być przez chwilę patriotą, kibicować naszym Polakom. On powinien to w ciemno wziąć, Limo. Ale to nie, bo ty dawno pompek nie robiłeś. Pięć pompek i czas ci daję od razu.
Ej, przysiadów mówił.
Przysiadu. Dobra, pajacyków już ci daję, naprawdę. pięć dwadzieścia sześć.
Dobra.
Czasem.
Centralny c...
Centralny cel, no.
Dobra, nie, biorę to.
Bierzesz, tak?
Tak.
Ale masz cztery minuty, jeszcze fakturę musisz wziąć.
A pani robi zwrot na pięć par butów. cztery minuty.
Właśnie chciałem zapytać, czy będzie taki sam rozmiar w tym C W jaśniejszym, tym takim szarym.
Tak chłop jeszcze wymienia but, ej. trzy czterdzieści, ale będzie mi przykro.
Nie będzie niestety, więc biorę te. To mogę się u pani skasować?
Minuta trzydzieści.
Na co czekasz? Płać.
Panią. Ale będzie lipa. Patrz, minuta czasu ci została dokładnie. Tak? Kurczę, bo mi się coś zawiesił telefon, patrz co się stało.
Jeszcze to bym chciał. One kosztują sto złotych, a ja wydałem teraz pięćset, a miałem sześćset trzydzieści. Jestem jeszcze dwadzieścia złotych zapasem. Też
Tak.
trzydzieści sekund.
będzie kartą.
Jeszcze musisz wyjść ze sklepu, nie?
Nie biegaj.
Stary, nie mam już...
Masz hulajnogę i buty i Lego.
O!
Skończę.
Koniec czasu.
Dobra, już mnie nic nie interesuje.
Chłop nawet pewnie nie pamięta, co kupił, nie?
Ej, byłem w Candy Popie, chciałbym ci to podarować.
Dostałem fanty. Robi wrażenie.
Ej, chcesz jeszcze to?
Jak masz, to dziękuję. Właśnie dostałem od widza dwadzieścia złotych chipsy warte.
Jak zastanawiacie się, jak wyglądają nagrywki po nagrywkach, to właśnie robimy to w taki sposób, że teraz spróbujemy spakować normalnie tą hulajnogę. Tylko nie mamy nożyczek ani nic.
To zębami robię.
Chłopie, bo ci żyły wychodzą na głowie.
Coś uciąłem. Ile to waży?
Teraz powinna się zmieścić.
Co to jest sos?
Hogwarts Express.
Powiedz, że to dla Julki to będzie jej miło.
Nie będę jej okłamywać. Julka, tak naprawdę to Będziemy spędzać miło czas w składaniu tego, bo Lego jest prezentem zawsze naszym wspólnym.
I na hulajnodze też sobie będzie mogła pojeździć.
Do pracy.
Ale o niej myślisz, ale jesteś kochanym chłopakiem.
Julka, to jednak wszystko dla ciebie?
Co to?
To jest nasze.
Kolejka. O, pająk. Tego to nie chcę składać, ale to chcę.
Patrz, jaka hulajka.
Fajna. Też chcę taką.
No, dobra, wszystko mamy.
Proszę Państwa. Oto Polski. Uczy się czytać.
To są zasady jeżdżenia na hulajnodze. Zaraz przetestujemy.
Ale dzwonek.
Muszę się przyzwyczaić.
W lewo, bo tam jest światło.
Chłopie, ja jestem światło.
Chłop kierunkowska wrzucił.
Gdzie gdzieś maleńka? No fajna.
Wyglądasz jak dziecko na Dzień Dziecka.
<laughs> Mocny sprzęt.
Mocny sprzęt.
Mocny sprzęt zdecydowanie. Najbardziej mnie powala zasięg.